Gotowy?
Gotowy.
Mięsne czy wege?
Mięsne.
Pizza z ananasem czy pepperoni?
Pepperoni.
Ser na szynce czy szynka na serze?
Ser na szynce.
Najpierw mleko czy płatki?
Płatki.
Pierogi z keczupem czy bez?
Bez.
Ciepłe piwo czy zimna herbata?
Ciepłe piwo.
Szampan z plastikowego kubka czy tanie wino w kieliszku?
Mm. Tanie wino w kieliszku.
Nocny Marek czy ranny ptaszek?
Nocny Marek.
Spokojny wieczór czy impreza?
Impreza.
Freak fighty czy olimpiada?
Olimpiada.
Wakacje na wsi u babci czy Malediwy?
Malediwy.
Old school czy new school?
New School.
Brunetki czy blondynki?
Blondynki.
Gryffindor czy Slytherin?
Slytherin.
Prawa czy lewa?
Prawa.
Dzień bez internetu czy dzień bez jedzenia?
Dzień bez internetu.
Android czy iPhone?
iPhone.
Psy czy koty?
Psy.
Ponton generalnie czy Volano?
Ponton generalnie.
Edzio czy Filipek?
Filipek.
W B W dwa tysiące cztery czy dwa tysiące czternaście?
czternaście.
Demokracja czy monarchia?
Demokracja.
Messi czy Ronaldo?
Messi.
Średni freestyle czy dobra pisanka?
Dobra pisanka.
Plan czy spontan?
Plan.
Brutalna szczerość czy niewinne kłamstwo?
Brutalna szczerość.
Trump czy Harris?
Harris.
Poprzedni mistrz powinien być rozstawiony czy walczyć w eliminacjach?
Rozstawiony.
Widelec czy pałeczki?
<laughs> Widelec.
Być twarzą nowo powstałego lokalnego Chińczyka czy nowego modelu Matiza?
Nowego modelu Matiza.
Mamy. Dziękujemy Bitwie o Wywiad za pomoc w pytaniach.